I jak postoi, to wkładam do lodówy na kilka dni, co najmniej. Wykładam, kiedy będę chciał. A Doom Big Time, już dawno chciałem to zrobić. Ogórki, zwykłe ogórki szklarniowe, tym razem polskie. Dobra cena, czy dalej są fajne? Myślę, że tak. Trzeba je zapiklować. Będą później do różnych fajnych rzeczy, do shotbularów, do może również e, hamburgerów i hot dogów. Patrzcie, jak to się łatwo robi. Trzy, ala, cicho. E, trzy ogórki kroi... Alka, cicho. Trzy ogórki kroimy w plasterki. Tutaj mamy już pieprz i gorczycę, a tutaj taka włoska papryczka, wrzucę ze dwie, coś ostrego. To co, tak to wygląda, patrzcie tylko na to. Klasyka, trochę upchałem, mogłem lepiej, bardziej tak na płasko, ale pochodziły jak powchodziły. I co, robimy teraz marynatę? Ocet, woda, cukier, sól. Dużo octu, dużo cukru. Zagotuję, niech ostygnie, zaleję, koniec. Ogórki czekają, a tak jak mówiłem, dużo octu, dużo cukru, trochę soli i woda. Wyczujcie smak, wyczujcie to wszystko sami. Mój kolega Piotr Sobótki. Piotrek, dzięki, że mnie motywujesz. Jestem... Piotrek zawsze mówi, że mam mega warunki, jeśli chodzi o ciało i takie tam różne. Są ludzie, którzy tych warunków nie mają. Dodałem jeszcze trochę cukru. Niech to po prostu ostygnie. I działamy. Patrzcie tylko na to, jak fajnie to wygląda. Dobra, wystygło, to co? Wlewam, zobaczymy. I tak jest zawsze za dużo tej zalewy. Ale tak musi być, lepiej za dużo niż za mało. Wlewamy. Zalewa wystygnięta, powiem wam szczerze, że nigdy w życiu tak nie wymierzyłem zalewy. Całkowicie na oko, chodzi oczywiście o ilość. Smak, ostry ocet, bardzo dużo cukru, fajne będzie. Także już niedługo. Róbcie to w chacie, bo warto. Hamburgery, hot dogi głównie, ale też do ziemniaków. Jakby taka lekka, piklowana ogórkowa, nie mizeria, ale ogórki. Do tego szwedzkie pulpety te z Ikei. Może kiedyś zrobimy. Coś mi dzisiaj oko się zamyka, wyglądam jak ten Colombo. Uff, jutro piątek już. Czyli dzisiaj piątek.